Hej kochani, dzisiaj pogadamy o tym, co się dzieje na rynku krypto, bo naprawdę trudno jest przejść obojętnie obok tego szumu i emocji, które znowu zaczynają się nakręcać. Widać to wszędzie, tak? W nagłówkach, w social mediach, w analizach największych instytucji finansowych. Znowu pojawiają się ogromne prognozy cenowe dla Bitcoina, dla Ethereum. Mówi się o instytucjonalnym wejściu w krypto, oczywiście o firmach, które dodają do Bitcoina do swojego bilansu cały czas i oczywiście o nowej erze aktywów finansowych, czyli właśnie aktywów cyfrowych, tak? I wiecie co? Generalnie to wszystko brzmi bardzo, bardzo znajomo. Dlaczego? Dlatego, że no w pewnym sensie można powiedzieć, to już przeżyłam, ponieważ w 2017 roku, kiedy dołączałam do rynku krypto, wtedy Bitcoin szedł na 20 tysięcy dolarów z 1000 dolarów. No i też media krzyczały, że tak powiem, o ludziach, którzy stali się milionerami w jedną noc. Był duży hype i, że tak powiem, niesamowite emocje w związku z tym związane. No i ja oczywiście między innymi w to weszłam właśnie na tych emocjach. No zostałam oczywiście do 2025 roku, to znaczy, że te emocje są już pod kontrolą, ale jakby nie patrzył, to właśnie mnie przyciągnęło do rynku krypto. No ale pamiętajmy, że kiedy muzyka ucicha, to Bitcoin spada, tak? I właśnie obecnie tak samo się dzieje, ponieważ jesteśmy w sierpniu, zaraz będzie wrzesień, statystycznie wrzesień jest najsłabszym miesiącem, jeżeli chodzi o performance krypto i bitcoina. No tutaj oczywiście z drugiej strony z kolei pojawiają się plotki o tym, czy przypadkiem nie wchodzimy w bessę, tak? Czy nie wchodzimy już w brutalną kryptozimę. Zanim odpowiemy sobie na to pytanie, posłuchajmy prognozy tak naprawdę największych instytucji finansowych, które no, nie, rozpalają, można powiedzieć, wyobraźnię. Otóż jakie liczby się pojawiają w internecie? No, musimy powiedzieć, że Galaxy Research, jedna z wiodących firm analitycznych, prognozuje, że Bitcoin już w pierwszej połowie, prognozował, tak, że już w pierwszej połowie 2025 dobije do 150 tysięcy dolarów, a pod koniec roku może przekroczyć nawet 185 tysięcy dolarów. Ethereum prognozowało, że będzie powyżej 5,5 tysiąca dolarów. Van Eck mówi o 180 tysiącach dolarów za Bitcoina i Ethereum powyżej 6 tysięcy dolarów. Altcoin Daily mówi o 150 tysiącach dolarów za Bitcoina i 5 tysiącach za Ethereum. Niektórzy też analitycy mówią o Ethereum za 7,5 tysiąca dolarów albo nawet za 20 tysięcy dolarów za Ethereum do końca roku. I żeby nie było, te wszystkie prognozy oczywiście mają sens, nie biorą się z powietrza, bo mamy naprawdę bardzo mocne fundamenty pod tą hossę. Miliardy dolarów wpływają do ETF-ów, tak, na Bitcoina, na Ether i to wszystko prawda. Jednak musimy pamiętać, że żeby dojść do tych naszych liczb, tak, 150, 180, 200, 300 tysięcy dolarów, za bitcoina. Uważam, że nawet i milion dolarów za bitcoina będzie, może będzie do 2030 roku. Takie też są prognozy. Jednak musimy pamiętać, że w tym wszystkim generalnie mamy do czynienia z emocjami, tak? Tutaj pojawia się ten cykl emocji i temu cyklowi emocji towarzyszą wzrosty i spadki, wzrosty i spadki. Tak? A te wzrosty i spadki na Bitcoinie obecnie są no takie dosyć, dosyć częste, tak? To już nie mamy parabolicznego ruchu jak kiedyś, tylko właśnie mamy wzrosty, korekty, wzrosty, korekty, no bo tak naprawdę zmienność Bitcoina się powoli zmniejsza. Niedawne badania pokazują, że o dziwo zmienność Bitcoina zmalała bardzo i teraz nawet, uwaga, jest tylko i wyłącznie dwa razy większa ta zmienność niż zmienność złota. Tak? Więc o tym trzeba pamiętać, że Bitcoin robi się coraz bardziej stabilny, co z jednej strony jest dobrze, bo spadki są mniejsze, ale z drugiej strony, tak dla tych, słowo ostrzeżenia dla tych, którzy czekają na paraboliczne wzrosty, no jednak można, że tak powiem, się tego nie doczekać, tylko teraz Bitcoin staje się takim aktywem dla cierpliwych, dla osób, instytucji, tak, które potrzebują mniejszej zmienności i stabilnego, powolnego wzrostu. Co nas czeka w krótkim terminie? No, w krótkim terminie generalnie może się wydarzyć wszystko i o tym też należy pamiętać, kochani. Mamy korekty, korekty na rynku krypto są bolesne. Tak jak mówiłam, Bitcoin już cechuje się coraz mniejszą zmiennością, ale na innych kryptowalutach, na innych altcoinach korekty są dosyć bolesne, szczególnie jeżeli ktoś bawi się dźwignią, prawda? Warto też pamiętać, że cały rynek krypto, w tym Bitcoin, Ethereum i te największe kryptowaluty, są już coraz bardziej powiązane z danymi makro, tak? Z danymi o globalnej gospodarce, szczególnie jeżeli chodzi o dane z Stanów Zjednoczonych, tak? Takie jak bezrobocie, takie jak inflacja, takie jak globalna płynność. Jeżeli publikacje o inflacji będą wyższe od prognozowanych, to Bitcoin może spaść nawet do 100 tysięcy, moim skromnym zdaniem, a Ethereum nawet do 3,5 czy 3 tysięcy, tak? Co nie oznacza z kolei, że w długim terminie nie możemy się spodziewać wzrostów, ponieważ, tak jak mówiłam, kochani, jeszcze nawet nie nastąpiło tak zwane QE. Bitcoin osiągnął swój ATH, Ethereum też <laughs> przybliżyło się do swojego ATH, nie wiem tam, czy dotknął, czy nie, ale wszystko to się zadziało bez, tak naprawdę, prawie bez obniżek stóp procentowych i prawie bez QE, czyli luzowania ilościowego. Więc kochani, bardzo uważajmy, kiedy euforia tutaj, że tak powiem, miesza się z ryzykiem. Miejmy swoją własną strategię, ponieważ kiedy wchodzi euforia, wtedy zazwyczaj właśnie przychodzi korekta, tak? Z drugiej strony, jak przychodzi korekta, nie ma co się bać, ponieważ wcześniej czy później rynek odbije i po zimie zawsze przychodzi wiosna czy lato. Jakie możemy lekcje czy strategie tutaj zastosować? Ja z kolei, jeśli chodzi o mnie, to z 2017 roku, kiedy zaczęłam, tak, swoją przygodę z kryptowalutami, wyniosłam jedną podstawową lekcję. Rynki nie interesują się naszymi marzeniami, rynki nie interesują się naszymi prognozami czy prognozami analityków, banków i tak dalej. Ceny idą tam, gdzie jest popyt i podaż. Nic więcej. Tak? Moim skromnym zdaniem i coraz bardziej, coraz częściej się o tym upewniam, wolę patrzeć na wykres cenowy, na wskaźniki, które mi mówią o słabnącej bądź przyspieszającej hossie, które mówią mi o wolumenach, tak, niż patrzeć na newsy, niż patrzeć na nagłówki, niż patrzeć na emocje, które temu wszystkiemu towarzyszą, ponieważ z tych wykresów i z tych danych można dużo, dużo więcej odczytać. Dlatego jeżeli chcecie w tym wszystkim się odnaleźć, to osobiście polecam kilka zasad. Pierwsza to jest zarządzanie ryzykiem, czyli inwestuj zawsze tylko tyle, ile możesz stracić, bez płaczu, co nie zabije twoich finansów. Realizuj zyski, tak? Jeżeli rynek daje ci zarobić, to weź część, przynajmniej część zysku ze stołu, tak? Nie czekaj na to, a może trochę jeszcze urośnie, a może jeszcze trochę więcej pójdzie w górę. Ja swoją część zysku wzięłam z Bitcoina przy 118 tysiącach, tak? I, że tak powiem, jestem zadowolona jak na razie, tak? Oczywiście obecnie dokupuję, jeżeli spadnie do 100, jeżeli spadnie do 90, będę bardzo szczęśliwa, ponieważ będę pomnażać swoją pozycję w Bitcoinie i oczywiście w innych kryptowalutach, jeżeli jeszcze będą większe spadki, ponieważ uważam, że koniec 2025 roku może i początek 2026 może przynieść no, bardzo ciekawe zyski dla cierpliwych. Dalsza zasada, którą polecam, dywersyfikuj, tak? Bitcoin, tak jak mówiliśmy, już powolutku słabnie, jeżeli chodzi o wzrosty. Te wzrosty już będą coraz mniej gwałtowne, będą bardziej stabilne, więc ja osobiście tak też stosuję dźwignię na Bitcoinie, ale tylko i wyłącznie na Bitcoinie, tak? Ponieważ tutaj zmienność jest mniejsza i tutaj mogę sobie pozwolić na troszeczkę większą dźwignię. Jeżeli chodzi o inne kryptowaluty, tak jak Chainlink na przykład, czy Solana, czy Sui, czy Hedera, tak, czy XRP chociażby, no to są to wszystkie kryptowaluty, które warto też mieć w portfelu, ponieważ dywersyfikacja jest kluczem do skutecznego portfelu. Dzisiaj rośnie Solana, jutro rośnie Sui, a pojutrze rośnie Bitcoin, tak? I warto mieć ekspozycję na różne kryptowaluty, pod warunkiem, że znasz te projekty, jesteś przekonany o ich sukcesie i o tym, że są to mocne i solidne projekty, tak, które przetrwają jedną, drugą, trzecią kryptozimę, jeżeli taka nagle nadejdzie. No i ostatnia zasada, która według mnie jest bardzo, bardzo ważna i jest ważna dla traderów i jest ważna dla inwestorów, moim skromnym zdaniem, unikaj oczywiście FOMO. Tak, jeżeli czujesz, że musisz kupić, bo już wszyscy kupili, a ty jeszcze nie, to najprawdopodobniej jesteś już spóźniony albo spóźniona. Wtedy po prostu weź się w garść i wtedy rób albo DCA, czyli uśrednianie ceny, albo po prostu poczekaj, aż przyjdzie naprawdę krypto zima i wtedy sobie kupisz duży kawałek, można powiedzieć, swojego kryptoportfela. No i na koniec oczywiście chciałabym powiedzieć o dłuższej perspektywie. Tak jak mówiłam, pamiętajmy, że Bitcoin to już nie zabawka dla internautów, tak? To nie jest jakaś waluta cyfrowa. Jest to waluta, w którą inwestują fundusze emerytalne, korporacje, nawet państwa. I państwa nawet patrzą w stronę Bitcoina bardzo, bardzo poważnie, tak? Niektóre już zaczęły, niektóre dopiero patrzą, ale moim zdaniem wcześniej czy później Bitcoin i złoto będą postrzegane jednakowo. Są to bardzo mocne fundamenty i są to fundamenty, które sprawiają, że te aktywa, takie jak Ethereum czy Bitcoin, czy inne, oczywiście mogą przetrwać każdą burzę i każdą kryptozimę. Tak? Czyli kupując, jeżeli tak po raz pierwszy w ogóle wchodzisz w rynek krypto, to radzę kupować twojego pierwszego bitcoina od razu z myślą, tak, że jeżeli przyjdzie kryptozima, czyli jeżeli przyjdą spadki, nawet minus 50%, jesteś w stanie to przytrzymać i skapitalizujesz swój zysk na przykład, nie wiem, za 2, 3, 4, 5 lat, tak? Z takim nastawieniem. Więc podsumowując, tak, jesteśmy dzisiaj w bardziej dojrzałym rynku, ale czy będą w związku z tym spadki? Oczywiście, że będą i nadal one są dużo większe niż na tradycyjnym rynku akcji, więc też warto na to uważać. I co robić?
Cieszyć się tym, co daje rynek tu i teraz, jeżeli jesteś krótkoterminowym inwestorem, i nie dać się tak naprawdę oślepić euforii, jeżeli taka nadchodzi. Najważniejsze to, po raz setny powtarzam, mieć swój plan, mieć swoją strategię, trzymać się tego i nie pozwolić, żeby emocje, czy strach, czy chciwość decydowały za ciebie. To tyle, czym chciałam się dzisiaj z wami podzielić. Bardzo dziękuję serdecznie za uwagę. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, nowy na rynku krypto i w świecie krypto, chciałabyś troszeczkę więcej, chciałabyś albo chciałbyś troszeczkę więcej poznać i przybliżyć sobie ten temat, to bardzo serdecznie zapraszam Cię do pobrania mojego bezpłatnego kursu Od Zera do Krypto Inwestora. Link jest w opisie tego filmu. Zapisuj się. Bardzo fajny mam też newsletter, blog na Substacku. Też zapraszam serdecznie. Bardzo wszystkich chętnych i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.